Antologia czytań słów Boga Wszechmogącego.
Jak człowiek, który zdefiniował Boga według własnych koncepcji, może otrzymywać objawienia Boże? Dzieło Boże wciąż się rozwija i chociaż cel jego dzieła pozostaje niezmienny, to środki, którymi on się posługuje, stale się zmieniają, tak samo jak ci, którzy podążają za Bogiem. Im więcej Bożego dzieła, tym dokładniej człowiek poznaje Boga, a usposobienie człowieka zmienia się wraz z dziełem Bożym. Jednak właśnie dlatego, że dzieło Boże stale się zmienia, ci, którzy nie znają działania Ducha Świętego i ci niedorzeczni ludzie, którzy nie znają prawdy, stają się przeciwnikami Boga. Dzieło Boże nie zawsze jest zgodne z koncepcjami człowieka, ponieważ jego dzieło jest zawsze nowe i nigdy nie jest stare. Bóg nigdy nie powtarza starych dzieł, lecz raczej posuwa naprzód dzieło, które nigdy wcześniej nie zostało wykonane. Ponieważ Bóg nie powtarza swego dzieła, a człowiek niezmiennie osądza dzisiejsze dzieło Boga na podstawie jego dzieł z przeszłości, Bogu jest bardzo trudno realizować każdy etap dzieła nowego wieku. Człowiek stwarza zbyt wiele przeszkód. Myślenie człowieka jest nazbyt ograniczone. Żaden człowiek nie zna Bożego dzieła, jednak wszyscy definiują, czym ono jest. Z dala od Boga człowiek traci życie, prawdę i błogosławieństwa Boże, ale nie przyjmuje życia ani prawdy, ani tym bardziej większych błogosławieństw, którymi Bóg obdarza ludzkość. Wszyscy ludzie chcą pozyskać Boga, jednak nie są w stanie przyjąć żadnych zmian w Jego dziele. Ci, którzy nie akceptują nowego dzieła Bożego, wierzą, że dzieło Boże jest niezmienne i że dzieło Boże wiecznie pozostaje w martwym punkcie. W ich przekonaniu wszystko, co jest potrzebne, aby uzyskać wieczne zbawienie od Boga, to zachowywanie prawa. A dopóki żałują swoich grzechów i wyznają je, serce Boże będzie na wieki usatysfakcjonowane. Są zdania, że Bóg może być tylko Bogiem według prawa i Bogiem, który został przybity do krzyża ze względu na ludzi. Uważają, że Bóg nie powinien i nie może wykroczyć poza Biblię. To właśnie takie opinie mocno przykuły ich do starego prawa i utrzymują ich w niewoli sztywnych przepisów. Jeszcze więcej ludzi wierzy, że każde nowe dzieło Boże musi być poparte proroctwami i że na każdym etapie takiego dzieła wszyscy ci, co podążają za nim wiernie, muszą też otrzymywać objawienia. W przeciwnym bowiem razie to dzieło nie może być dziełem Boga. Poznanie Boga nie jest łatwym zadaniem dla człowieka. Tym trudniej jest człowiekowi przyjąć nowe dzieło Boże, jeżeli doda się do tego absurdalne serce człowieka i jego buntowniczą naturę zadufania i zarozumiałości. Człowiek nie bada starannie nowego dzieła Bożego, ani nie przyjmuje go z pokorą, lecz raczej przyjmuje postawę pogardy, czekając na objawienia i wskazówki od Boga. Czyż nie jest to zachowanie człowieka, który buntuje się przeciwko Bogu i sprzeciwia się Mu? W jaki sposób tacy ludzie mogą podobać się Bogu? W owym czasie Jezus oświadczył, że dzieło Jahwe stało się przeszłością w wieku łaski. Tak ja mówię dzisiaj, że dzieło Jezusa stało się przeszłością. Gdyby istniał tylko wiek prawa, a nie wiek łaski, Jezus nie mógłby zostać ukrzyżowany i nie mógłby odkupić całej ludzkości. Gdyby istniał tylko wiek prawa, czy ludzkość mogłaby rozwijać się po dziś dzień? Historia posuwa się naprzód. Czy historia nie jest naturalnym prawem Bożego dzieła? Czyż nie jest ona obrazem Jego zarządzania człowiekiem w całym wszechświecie? Historia posuwa się naprzód, podobnie jak dzieło Boże, a wola Boża nieustannie się zmienia. Byłoby niepraktyczne, aby Bóg utrzymywał jeden etap dzieła przez sześć tysięcy lat, ponieważ każdy człowiek wie, że Bóg jest zawsze nowy i nigdy nie jest stary. Nie mógł kontynuować dzieła podobnego do ukrzyżowania i raz, dwa razy, trzy razy być przybijany do krzyża. Takie jest postrzeganie człowieka nierozumnego. Bóg nie podtrzymuje tego samego dzieła, gdyż jego dzieło ciągle się zmienia i jest zawsze nowe. Podobnie do tego, jak ja codziennie kieruję do was nowe słowa i wykonuję nowe dzieło. Takie właśnie dzieło wykonuję, a opisują je kluczowe słowa nowe i cudowne. Bóg się nie zmienia i Bóg zawsze pozostanie Bogiem. Zaiste w tym powiedzeniu jest prawda. Istota Boga nie zmienia się. Bóg jest zawsze Bogiem i nigdy nie mógłby stać się szatanem, ale to nie dowodzi, że jego dzieło jest tak stałe i niezmienne jak jego istota. Deklarujesz, że Bóg jest taki, ale jak wtedy wytłumaczysz, że Bóg jest zawsze nowy, a nigdy stary?
Dzieło Boga nieustannie się rozprzestrzenia i zmienia, a wola Boga jest nieustannie przedstawiana i oznajmiana człowiekowi. W miarę jak człowiek doświadcza dzieła Boga, jego usposobienie nieustannie się zmienia i jego wiedza nieustannie się zmienia. Skąd zatem bierze się ta zmiana? Czy nie jest to z powodu ciągle zmieniającego się dzieła Bożego? Jeśli usposobienie człowieka może się zmienić, to dlaczego człowiek nie może pozwolić, aby moje dzieło i moje słowa również ciągle się zmieniały? Czy muszę podlegać ograniczeniom człowieka? Czy teraz nie uciekasz się po prostu do sofistyki? Po zmartwychwstaniu Jezus ukazał się uczniom i rzekł: a oto ja ześlę na was obietnicę mego Ojca, a wy zostańcie w mieście Jerozolimie, aż będziecie przyobleczeni mocą z wysoka. Czy wiesz, jak objaśnić te słowa? Czy jesteś teraz przyobleczony Jego mocą? Czy zrozumieliście, co to jest moc? Jezus oświadczył, że w dniach ostatecznych człowiek zostanie obdarzony duchem prawdy. Teraz są dni ostateczne. Czy posiadasz ducha prawdy? Gdzie jest duch prawdy? Największa księga proroctwa Izajasza w Starym Testamencie nigdy nie wspomniała, że dziecko o imieniu Jezus urodzi się w wieku Nowego Testamentu, tylko że urodzi się dziecko płci męskiej o imieniu Emanuel. Dlaczego Izajasz nie podał imienia Jezus? Nigdzie w Starym Testamencie nie pojawia się to imię, więc dlaczego nadal wierzysz w Jezusa? Z pewnością nie widziałeś Jezusa na własne oczy, zanim w Niego uwierzyłeś. A może zacząłeś wierzyć po otrzymaniu objawienia? Czy Bóg naprawdę okazałby tobie taką łaskę i dał tobie tak wielkie błogosławieństwo? Na jakiej podstawie uwierzyłeś w Jezusa? Dlaczego więc nie wierzysz, że Bóg stał się ciałem w obecnym czasie? Dlaczego mówisz, że brak objawienia Bożego dla ciebie dowodzi, że On nie stał się ciałem? Czy Bóg musi powiedzieć coś człowiekowi, zanim rozpocznie swoje dzieło? Czy musi on najpierw otrzymać aprobatę człowieka? Izajasz zapowiedział tylko, że męskie niemowlę urodzi się w żłobie, ale nigdy nie prorokował, że Maryja urodzi Jezusa. Dlaczego więc uwierzyłeś w Jezusa, którego urodziła Maryja? Z pewnością twoja wiara nie jest wiarą niepewności i zamieszania. Niektórzy mówią, że imię Boga się nie zmienia, więc dlaczego imię Jahwe stało się imieniem Jezusa? Zostało przepowiedziane przyjście Mesjasza. Dlaczego więc przyszedł człowiek o imieniu Jezus? Dlaczego imię Boże się zmieniło? Czy takie dzieło nie zostało wykonane dawno temu? Czy Bóg nie może dziś wykonywać nowego dzieła?
Wczorajsze dzieło może zostać zmienione, a dzieło Jezusa może być kontynuacją dzieła Jahwe. Czy zatem po dziele Jezusa nie może nastąpić inne dzieło? Jeśli imię Jahwe może zmienić się i brzmieć Jezus, to czy imię Jezus nie może również ulec przemianie? Nie jest to niczym niezwykłym, a ludzie myślą tak tylko z powodu ograniczonego pojmowania. Bóg zawsze będzie Bogiem, niezależnie od zmian w Jego dziele i imieniu. Jego usposobienie i mądrość pozostają na zawsze niezmienione. Jeśli wierzysz, że Bóg może być nazywany tylko imieniem Jezus, to wiesz za mało. Czy ośmielasz się twierdzić, że Jezus jest na zawsze imieniem Bożym, że Bóg będzie na zawsze znany pod imieniem Jezus i że to nigdy się nie zmieni? Czy ośmielasz się twierdzić z pewnością, że imię Jezus, które zakończyło wiek prawa, również zakończy wiek ostatni? Kto może stwierdzić, że łaska Jezusa może zakończyć ten wiek? Jeśli teraz nie możesz dokładnie poznać tych prawd, nie tylko nie będziesz w stanie głosić dobrej nowiny, ale nawet sam się nie wytrwasz. Gdy przyjdzie dzień, w którym rozwikłasz wszystkie trudności ludzi religijnych i obalisz wszystkie ich błędne przekonania, będzie to dowodem, że jesteś całkowicie pewny tego etapu dzieła i nie masz najmniejszych wątpliwości. Jeśli nie jesteś w stanie obalić ich błędnych przekonań, to oni będą cię szkalować i szerzyć oszczerstwa. Czyż nie jest to haniebne? Żydzi w owych czasach czytali Stary Testament i wiedzieli o proroctwie Izajasza, że niemowlę płci męskiej urodzi się w żłobie. Dlaczego więc, wiedząc o tym, nadal prześladowali Jezusa? Czy powodem nie była ich buntownicza natura i ignorowanie dzieła Ducha Świętego? W tamtym czasie faryzeusze wierzyli, że dzieło Jezusa jest przeciwne temu, co wiedzieli o prorokowanym dziecku płci męskiej, a dzisiaj człowiek odrzuca Boga, ponieważ praca Boga wcielonego nie jest zgodna z Biblią. Czy istota ich buntu przeciw Bogu nie jest taka sama? Czy potrafisz bez powątpiewania przyjąć całe dzieło Ducha Świętego? Jeśli jest to dzieło Ducha Świętego, to jest to właściwa droga. Powinieneś je zaakceptować bez najmniejszych wątpliwości, zamiast kapryśnie wybierać to, co chcesz zaakceptować. Jeśli zdobędziesz nieco wiedzy od Boga i zachowasz ostrożność wobec Niego, czyż nie będzie to czyn naprawdę niepożądany? Właściwym krokiem jest przyjąć, bez potrzeby czerpania dalszego uzasadnienia z Biblii, wszelkie dzieło, o ile jest to dzieło Ducha Świętego, ponieważ wierzysz w Boga, aby podążać za Bogiem, a nie analizować Go. Nie powinieneś szukać dalszych dowodów na mnie, które zaświadczą, że jestem Twoim Bogiem.
Raczej powinieneś rozeznać się, czy jestem dla ciebie korzystny. To jest najważniejsze. Nawet jeśli odkryłeś wiele niezbitych dowodów w Biblii, to nie mogą one cię w pełni doprowadzić do mnie. Jesteś tym, który żyje w granicach Biblii, a nie przede mną. Biblia nie może ci pomóc mnie poznać, ani nie może pogłębić twojej miłości do mnie. Chociaż Biblia przepowiedziała, że urodzi się niemowlę płci męskiej, nikt nie mógł zgłębić, na kim proroctwo się spełni, bo człowiek nie zna dzieła Bożego. I właśnie dlatego faryzeusze sprzeciwiali się Jezusowi. Niektórzy wiedzą, że moje dzieło leży w interesie człowieka, ale nadal wierzą, że Jezus i ja jesteśmy dwiema zupełnie odrębnymi istotami, które są wzajemnie niezgodne. Niegdyś w wieku łaski Jezus wygłosił do swoich uczniów szereg kazań, na przykład jak postępować, jak się zgromadzać, jak prosić w modlitwie, jak traktować innych i tak dalej. Wykonał dzieło właściwe dla wieku łaski i wyjaśnił tylko, jak uczniowie i ci, którzy za nim podążali, powinni praktykować. Wykonał on tylko dzieło wieku łaski, nie dzieło dni ostatecznych. Kiedy Jahwe ustanowił prawo Starego Testamentu w wieku prawa, dlaczego nie wykonał wówczas dzieła wieku łaski? Dlaczego nie przedstawił od razu jasno dzieła wieku łaski? Czy nie byłoby to z korzyścią dla akceptacji tegoż dzieła przez człowieka? On tylko prorokował, że urodzi się dziecko płci męskiej i posiądzie moc, ale nie wykonał z wyprzedzeniem dzieła wieku łaski. Dzieło Boga w każdym wieku ma wyraźne granice. Wykonuje on tylko pracę obecnego wieku i nigdy nie wykonuje następnego etapu dzieła z wyprzedzeniem. Tylko w ten sposób jego dzieło właściwe dla każdego wieku może wysunąć się na pierwszy plan. Jezus mówił tylko o znakach dni ostatecznych, o tym, jak być cierpliwym i jak być zbawionym, jak żałować grzechów i jak je wyznawać, jak nosić krzyż i znosić cierpienie. Nigdy nie mówił o tym, w co człowiek w dniach ostatecznych powinien wkroczyć i jak powinien starać się wypełniać wolę Bożą. Czy zatem nie byłoby błędem poszukiwanie w Biblii Bożego dzieła dni ostatecznych? Co możesz dostrzec, trzymając jedynie Biblię w rękach? Czy będzie to interpretator Biblii czy kaznodzieja, kto może posiadać wcześniejszą wiedzę o dzisiejszym dziele? Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do kościołów. Czy teraz wy usłyszeliście słowa Ducha Świętego? Słowa Boże przyszły do was. Czy je słyszycie? Bóg wykonuje dzieło słowa w dniach ostatecznych. I takie słowa są słowami Ducha Świętego, bo Bóg jest Duchem Świętym, a może również stać się ciałem.
Dlatego słowa Ducha Świętego, które wypowiadał w przeszłości, są słowami Boga wcielonego obecnie. Jest wielu nierozumnych ludzi, którzy wierzą, że słowa Ducha Świętego powinny zstąpić z nieba do uszu człowieka. Każdy, kto tak myśli, nie zna dzieła Bożego. Prawda jest taka, że wypowiedzi Ducha Świętego są tymi, które wypowiadane są przez Boga, który stał się ciałem. Duch Święty nie może przemawiać bezpośrednio do człowieka, a Jahwe nie przemawiał bezpośrednio do ludzi nawet w wieku prawa. Czyż nie byłoby o wiele mniej prawdopodobne, że uczyniłby to w dzisiejszych czasach? Aby Bóg mógł używać wypowiedzi do wykonywania swojego dzieła, musi stać się ciałem. W przeciwnym razie jego dzieło nie może osiągnąć celu. Ci, którzy zaprzeczają, że Bóg stał się ciałem, są tymi, którzy nie znają ducha ani zasad, według których Bóg działa. Ci, którzy wierzą, że teraz jest wiek Ducha Świętego, ale nie akceptują jego nowego dzieła, są tymi, którzy żyją w niejasnej wierze. Tacy ludzie nigdy nie otrzymają dzieła Ducha Świętego. Ci, którzy chcą tylko, aby Duch Święty przemawiał bezpośrednio i wykonywał swoje dzieło, ale nie przyjmują słów ani dzieła Boga wcielonego, nigdy nie będą w stanie wkroczyć w nowy wiek ani otrzymać całkowitego zbawienia od Boga.